Sąsiadów dwóch oczywiście. Dzisiaj żniwa 2020 mojego owsa. Sąsiad już niedługo powinien być. Kombajnem swoim. Tu jest ogólnie sąsiada pszenica, ale dzisiaj kosimy to pole. Sąsiad, ja już nowym nabytkiem przyjechałem, mianowicie Zetorem 7340 z dwoma przyczepami Autosander 47. No i co, ja wejdę zaraz do ciągnika i spróbujemy się przez CB Radio połączyć. Aha, tylko czekajcie sekundę. Okej, wchodzimy. Halo, halo, ktoś jest na CB Radiu? Halo?
Witam.
Halo, halo, no siema sąsiad, jedziesz kombajnem już?
Witam sąsiedzie. D.
Co?
D.
No, a kiedy byś był?
Jestem.
Ogólnie kiedy byś był? O panie, widać go!
Dojeżdżam.
Panie, jedzie sąsiad, zobaczcie, jakim to sprzętem jedzie po rowach, po polach. Panie, jaki dźwięk. Łogiń z rury. <laughs> Zmieścisz się koło Zetora, żebyś tam przejechał? Albo czekaj, nie. Odjadę sąsiadowi. Słuchajcie, bo on jeździć nie umie. To ogólnie tutaj, sąsiad, tu.
Poczekaj, ja muszę tutaj sobie rozłożyć.
Tu się nic nie rozkłada ogólnie. Dobra, jedź, podjeżdżaj już.
Nie ma rury XD w tym kombajnie?
Jest rura na myszkę otwierana.
Ha.
Dobra, podjeżdżaj już tu. Nie będzie sypał. Jedzie. Proszę nie ochać mi odciągnij. O tu, tutaj ogólnie. Trochę jak widzicie chwastów jest, ale nie opryskaliśmy. A, przegazuj go.
Dobra, wiem, pojadę od tamtej strony.
Sąsiad, ostrożnie, bo to nowy ciągnik jest. Ja nie chcę go od razu mieć zniszczonego. Ja nim nie jeździłem po rowach. A! Sąsiad! Stój! Sąsiad! Gaś to! Sąsiad! Ten! Aha, ale chodzi o... Dobra. Ty, weź mi tutaj na sieczkarnię rozłóż. Czekaj, ja ci rozłożę. Właź już do kombajnu, ja ci rozłożę tą sieczkarnię.
Dobra. Dobra.
Bo ja nie chcę słomy akurat z tego kawałka.
A ja potrzebuję słomy akurat.
No ale to nie twoje pole, rozkładaj.
Dobra. Rozłożyłem sieczkarnię.
Łopanie, kurde, jak wyschło. Dobra, łogiń z rury. Ogień z rury, dawaj.
Chcesz słomy? Nie będziesz potrzebował rozdzielenia?
Z tego pola nie, akurat, bo tak jest daleko dojazdu. Czekajcie, przepraszam, słuchajcie, że tak chodzę nierealnie, ale kombajn jest takiej głosu, że muszę ściszyć te dźwięki, żebyście nas słyszeli. Ogień, sąsiad! Czekaj, mogę wejść do ciebie. Stój! Stój, sąsiad, stój! Czekaj, sąsiad! Czekaj, mogę wejść? Czy nie, nie mogę. Dobra.
Shift Z, ale się nie da chyba. Nie, ja nie mogę.
Jadź, sąsiad. Jadź.
Nie ma pasażera.
Jadź. Ale fajny kombajn, mój panie kochany.
Ale mi przylagowało.
Ile masz tam w zbiorniku?
Tak, na razie mam 4%. Słaby, masz nienawiezione, nierozsypane wapno i chwasty, więc...
No jak nie nawiezione? 50% jest nawiezienia.
A no to może, ale chwasty są i ten.
No, w tym roku będzie wapno na ściernisko sypane. Zamówię sobie ze dwa tiry. Dobra. Ale to nie wiem. Chociaż w sumie nie wiem, po co wziąłem w takim razie dwie przyczepy, jak możliwe, że nawet jednej nie zasypiemy. Dobra, idę zobaczyć, nagrać wam, jak on będzie zawracał. O, zobaczcie złodzieja, sąsiada oczywiście. Moje pole tutaj, jak widzicie, do samego asfaltu tutaj jest, na górze mapy. Oho, zapisywanie. Czemu to zapisywanie? O, jak widzicie jeszcze. Ło, kurde, jakie tu są wielkie, fajne pola. Kiedyś jak sobie jakiś wielki taki ciągnik zakupię i tutaj to będę moje pole kiedyś. Będę miał takie dwa. O, jedzie. A wejdę tutaj na... Co to jest? Łowiec. Ale fajnie, no.
Twój.
Już nie mogłem się doczekać tych żniw, bo wiedziałem, że żniwa z sąsiadem to jest najlepsze, co może być. Zdjęcie na miniaturkę i zaraz... Czemu zgasiłeś? Nie podniosłeś samego headeru do góry. Ale światła zgasiło, będzie jeszcze bardziej lagować. <laughs> Mówię, zgaś światła, ten zapalił więcej. Dobra, jadź. Dobra, sąsiad, jak coś pal koguty. Pal koguty jak coś i ten. To ja będę wiedział. Ja idę z Zetora popodziwiać jeszcze, dobra?
No dobra. W sensie na razie mam 26% napełnienia, to nie musisz jechać. Dopiero 1000 litrów jest.
Trochę słabo. Dobra, teraz wam widzowie pokażę mojego Zetorka, bo tak za bardzo nie był pokazywany. Taki oto ładny z tuzem z przodu na jakiś obciążnik właśnie, bo pługa będzie przeważało na takich oto błotnikach z tyłu. Niby 25 na godzinę on jeździ, ale on 30 to karnie tak są po prostu. Szyberdach jak widzicie, otwarty, da się wszystko pootwierać. Oczywiście wszystkie z zewnątrz się da drzwi otwierać. Tylnej szyby nie otwieram, bo nie chcę, żeby do nowego traktorka się nakurzył. Z tyłu mamy tam wejścia hydrauliczne, mamy trzy wejścia hydrauliczne, z czego jeden tutaj zużywany. Jedno wejście elektryczne i wejście pneumatyczne. Dobra, słuchajcie, widzimy się chyba jakoś niedługo.
No to jeszcze muszę tutaj zrobić z 5 przejazdów chyba.
Czekaj, ile on rządków bierze? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć rządków, dobra. Ja zaraz policzę ile, czekaj. Ty jedź, jedź, jedź. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwa.
Aj.
To cztery kółka. Chociaż nie, jakie cztery kółka? Co ja mówię? Te trzy kółka.
No teraz już jadę normalnie. Nie jadę na kół.
O to rób jak chcesz, sąsiedzie. Ja tam chcę, żeby było wszystko skoszone. Och, zobaczcie jak w środku, jak widzicie siedzenie, sąsiada będę woził.
Wiem, wiem.
Oczywiście plakietka no smoking musi być. Tu jak widzicie wycieraczki załącza, koguty i tak dalej, halogeny. Tam jest no takie rzeczy jak w 60. Biegi wchodzą tak samo jak w 60, tylko odwrotnie niż w 60 w sumie, bo na miejscu wstecznego jest tutaj jedynka, na miejscu piątki jest czwórka, na miejscu czwórki jest piątka w tym Zetorze. Tak to w realu jest, tak to jest w tutaj naszym farmingu. Chociaż co ja pieprzę? Jakim farmingu? To jest przecież ja mam kamerę na głowie. Jakim farmingu? Co ja mówię nawet? Nie wiem nawet. Oj, nie bym zaorał. Wow, a już myślałem, że przywalił. Już myślałem, że sprzęgła nie naciśnie sąsiad. O, przywali go? O, zatrzymał się mnie chyba. Łogień.
Ogólnie, słuchajcie, już tej starej 60 to już ogólnie nie mam, bo jak już mówiłem w poprzednim odcinku, że ją zabrał marka Zetor i chciała tamtą 60, bo nowy prototyp wyjdzie takiego Zetora na bazie właśnie 60 i dlatego chcieli tamtą 60 ode mnie. Dlatego już jej nie mam. Pełno, sąsiad? Sąsiad! Czekaj, CB Radio. Halo, CB, na CB Radio jesteś, sąsiad? Pełno?
Jestem, jestem. Nie, jeszcze nie pełno, ale jak dojadę do końca, to muszę wyładować.
A ile masz procent tam? O Jezu, przepraszam. Tego nie widzieliście. Ile masz procent? To słuchaj, weź się teraz tak zawróć, żeby jakby jechać w tą stronę, żeby rura po tej stronie była, jak tu widzisz, nie?
Dobra, dobra. Sobie ją schowam na razie, bo mi będzie przeszkadzała.
Tak. A schowaj, schowaj. W takim bizonie to na przycisk, nie to co Z56. Że trzeba ręcznie rozkładać. Przepraszam, że tak dziwnie cofnąłem, a o Jezu, tu konar jakiś jest. Dobra, będzie podjeżdżane.
Nie, nie, odsuń się, poczekaj.
No tak, ale już dalej się nie cofnę. Sąsiad tutaj się, słuchajcie, zawróci i będziemy zrobić jakieś zdjęcie ładne na miniaturkę. Ale ładny. Nie mogę się napatrzyć na jego kombajn. Może kiedyś jak on będzie kupował nowy, no to ja od niego kupię go. Ten nawet headeru nie podnosi, zaraz zapcham. Co za sąsiad. O, to... Nie no, przywali, przywali. No i zakurzył mi w środku kabiny, no. Sąsiad. Rozkładaj rurę, będziemy w locie sypać. Ile jedziesz na godzinę?
Poczekaj.
8? To ja sobie dwójkę załączam. Jedź, jedź do przodu. I musisz nacisnąć O jak coś, ale jak podjadę. O naciśnij teraz. O, i sypiemy w locie.
A chwila, to jest zdjęcie akurat takie, o, print screen. Cyk. O, wyjdzie git.
Lagowało mi grę, jak zrobiłeś print screena.
No. Jak tam? Ile?
30% jest.
Dobra, dobra, zaraz się ten. Widzicie widzowie, jak to żniwa na polskiej wsi. A w kolejnym odcinku zrobimy tak.
To nie mało on ma.
W kolejnym odcinku, słuchajcie, zrobimy tak, że będziemy pomagać sąsiadowi w żniwa. Czyli ja wsiądę w jego tira, bo on ma ciężarówkę. Ja wsiądę sobie w jego ciężarówkę, on kombajnował będzie. I tak będziemy sobie pomagać. Nie będziemy, że ja swoim ciągnikiem raczej. Dobra.
A, to jest sąsiad.
Dobra, ja już jadę tam, żeby tam już wysypiemy.
Która jest godzina?
13 po.
Dobra, no to dokończę, pojadę w drugą stronę i mamy odcinek.
Nie skończymy odcinek, tylko zrobimy cięcie i dokończymy w kolejnym, jak skończysz, dobra?
Tak, tak. Tak, w drugiej części.
No. F12. O, zobaczcie, złodzieja, sąsiada. A wrócić jeszcze na gospo, czy nie? Czy już robimy teraz cięcie zaraz?
Cięcie po cięciu.
Dobra. Tylko najpierw się wysyp, jakbyś mógł jeszcze, dobra?
Dobra.
Na tą pierwszą przyczepę jakbyś mógł. Czekaj, zamknę drzwi, zamknę drzwi, zamknę drzwi, bo mi rozwali. Musicie przestawić. O kurde. Nie no, takie żniwa to ja mogę robić. Syp na pierwszą, pierwszą, pierwszą.
Pierwszą czy drugą?
Jedź, jedź. I ona ciśnie. Nie no, zobaczcie. Dobra, my zrobimy cięcie, bo tutaj sąsiad teraz no ma lekcję będzie miał, ominę. Więc ja zrobimy cięcie za sekundę i za chwilę się widzimy. My już jedziemy, jedziemy sobie inną drogą, tak żeby inaczej pojechać. Jedziemy sobie tędy, przejedziesz kombajnem sąsiedzie? Czy będzie problem?
Chyba przejadę, zobaczymy.
Ile ciśniesz tym kombajnem ogólnie? Mogę wiedzieć?
25.
A to elo, też jadę. Ogólnie po drodze jeszcze skosimy jedno małe pole moje. Akurat nie wyjdę na marne, że ze dwie przyczepy wziąłem, to akurat.
No dobra.
A tu już skosimy sobie, widzowie, poza odcinkiem i myślę, że dojedziemy i pożegnamy się i no chyba będzie git. Bo już 15 minut wcześniejszego nagrania i teraz jeszcze czas jest. Trochę czasu. W ogóle ja mam tak wszystko jestem pozamykany w tym ciągniku, a lato tak gorąco, żniwa, to sobie wszystko pootwieram, o, szyberdach, o, no i od razu to ładnie wygląda. O, ten po rowach jeździ.
Stronę tylko żeśmy pojechali.
Co?
Chcesz do tamtego małego pola, to żeśmy w złą stronę pojechali.
Nie, dobrze jedziemy. Już dojeżdżamy zaraz. Nie, nie to pole. Tutaj jest takie małe.
Dobra, okej.
A tam nie ma owsa chyba, tam jest chyba pszenica na tamtym, ale nie wiem. Ale jedziemy owies kosić, bo na przyczepach mam owies. Słuchajcie, widzowie, owies zostawiam, jeszcze nie wiem gdzie. Najprawdopodobniej gdzieś do stodoły to wysypuję. O, jest to malutkie takie poletko. No poletko, no bo co to? To nie jest duże. Zgasimy. Weź stań gdzieś tu tym kombajnem i się pożegnamy, dobra? Tylko dojedź se tutaj i pożegnamy się. Aha. No dobra, więc myślę, że w tym odcinku to już będzie wszystko. W kolejnym odcinku będziemy pomagać sąsiadowi też w żniwach. No to widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. No, pożegnaj się, sąsiad.
Żegnam się.
Elo.